Hej, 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 dzień dobry, misie pysie. Jeśli chodzi o Yandere, o to, co będziemy robić, to w pierwszej kolejności, widzowie, dołączymy się do Wandali, bo widziałem coś dosyć ciekawego.
Guardian. 10.
Tymczasem weźmy sobie zadania od nich. Ty chcesz? Alkoholu chcesz. Dogadamy się.
2 złote.
Dobra, ty chcesz papieroski, okej, załatwię ci. Papieroski. A nie, dobra, to fake ID muszę kupić. I papierosy mu kupię w tym, w sklepie. No dobra, dobra, dobra. Tobie załatwię prezencik. Ty co chcesz? Steal an answer. Dobra, dobra, dobra. Czyli ty chcesz, żebym ukradł odpowiedzi do egzaminu. Da się zrobić. Ty co chcesz? Kurwa! Nie przeczytałem. Co on chciał? Dobra, to ciebie zostawię na koniec. Za szybko przeleciałem. Sorry, sorry, sorry. A ty chcesz... A, ty chcesz po prostu nóż. Dobra, to będzie najprostszy i to od razu zrobię. Ej, ty możesz sobie pójść. A czy ja mogę mu dać Ritual Knife'a? Dobra. Jedno zadanko zrobione. On kasę chce. A to ciulek. Dobra, co ja mogę dzisiaj formalnie zrobić? Mogę ukraść odpowiedzi do egzaminów. No, do tego będziemy potrzebować, widzowie, radyjka. I ukradniemy odpowiedzi. Dobra. No wydupiaj. Y. No, ale chcę się dołączyć do Wandali, żeby zbagować mega grę, widzowie. Zrobimy z jednego ucznia kogoś totalnie nieśmiertelnego. Widziałem to na jakimś filmiku zagranicznym, że można to tak zbugować, że ten uczeń będzie nieśmiertelny, będą dziwne rzeczy się z nim działy. Dobra, tutaj i tutaj jest chyba pilot, nie? Dokładnie tak. I teraz w sumie mogę przyspieszyć czas. Musimy zaczekać, aż pani od WF-u przyjdzie. Aż te pójdą, a pani od WF-u przyjdzie. Później wyślemy ją tam daleko. Dobra, weźcie, wydupiajcie. Dobra, pani od WF-u... Dobra, ona już przylazła.
TEN 00000. 25 zł.
Ojejku, ty no!
Dawno mnie nie było u ciebie na kanale.
No mega dawno.
Życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin Kareta Kareta.
No, te no, ojejku, ale ciebie tak mega, naprawdę mega dawno nie było. Witam, witam i dziękuję ci ślicznie za donecika i za życzenia, Mysiu Pysiu. Ale kurczę, no. No ja cię pamiętam, ty w ogóle jesteś na czwartym miejscu w tej topce takiej największej. Teraz pytanie, czy ja muszę z tymi odpowiedziami polecieć do Wandala? Czy mam jeszcze pójść do Infocian? Tego nie pamiętam.
Z tym mam iść... Nie, do Infocian chyba nie. No, do Infocian nie muszę iść. To idę tylko do Wandala chyba. Dobra, jeszcze nie poszli na lekcję. Okej. Dobra, to nie ty. To nie ty. To nie ty. Ej, który to chciał? O, to ty.
Hashimoto.
Dobra, dobra, dobra.
10 złotych.
Picy, picy, picy. Chodźmy teraz tak. W sumie... Bo nie chce mi się za bardzo robić tego w tym kafe. To po prostu kupię od Infocian jeszcze przed wyjściem hajs. Czy wszystko mam? Tak, dobra, chyba wszystko, wszystko, wszystko. Idziemy kupić papierosy. No. Od Dyra mogło się alkohol wziąć. O, właśnie, zapomniałem o alkoholu. Dobra, ale to kolejnego dnia możemy zrobić. Teraz i tak muszę kupić papierosy. Czyli tak, mamy papierosy. Mamy... Znaczy będę mieć papierosy. Będę mieć... Dwa zadania zrobiłem z 5. I teraz tak, żeby się nie pomylić. Czekaj, czekaj, to było... Czekaj, zgubiałem. O, dobra, dobra. Cigarettes. Dobra.
Wnusio. 2 złote.
Czyli mamy 3 na 5.
Jeśli
Siema, wandale. Dobra. Dokończmy dla nich questy. Ty mnie lubisz. Dobra. Chodźmy na zajęcia po prostu i weźmiemy alkohol, ale coś mi się tutaj nie zgrywa. Coś mi tu nie pasuje. Gdzie jest ten jego? Dobra, mamy alkohol. Mamy alkohol. Zajumaliśmy alkohol dyrektorowi. Nic nie powiedziałem, przepani. Nic nie powiedziałem, wracam do siebie. Dobra, to nie ty. Czyli będę do domu musiał i tak się wrócić po faję. Ty nie chcesz. Ty też nie chcesz. O, dobra, to ty chciałeś. I został nam tylko jeden. Dobra, kurde.
It's complicated.
Czyli idziemy do domu. Ej, gro, nie wieszaj się, proszę. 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 O, dziękuję. Dobra, to idziemy spać. Czyli po prostu zapomniałem ich wziąć. I cyk, cyk. I cyk, cyk. School. O, właśnie. No i teraz je biorę. Dobra, dobra, dobra. To całkowicie o tym zapomniałem, o tym systemie. Tupu, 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 tupu. No, chodźcie, mogę te... O, dobra, mogę z nimi już teraz gadać. Nie chcesz?
Dobra, może pozwólmy, żeby się przybrali. Albo w ogóle pozwólmy, żeby poszli tutaj. Cyk, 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 cyk. Chodźcie, chodźcie, my się pysie. Dobra, ty mnie lubisz.
Whatever.
Ty mnie lubisz.
Whatever.
Ty mnie lubisz.
Whatever.
O, ty mnie jeszcze nie lubisz. Dobra, task. Okej, mamy to. I teraz, jak zmniejszyć reputację? Wystarczy, że będę kucać w tej szkole. Tutaj ludzie nie lubią, jak się kuca. Jeszcze trochę pokucam. Kucam! Kucam przed... Ej! O, dobra, dobra. Okej, czy tyle wystarczy? Dobra. I teraz...
Huh. It's you.
Join!
You serious?
Yes!
You're not screwing around.
Jestem z nimi! <laughs> Haha!
It's you.
Dobra, dobra, dobra. Teraz jak kliknę practice... Okej, okej, okej. Dobra, widzowie. I teraz tak. Zrobimy z ucznia nieśmiertelnego ucznia. Potrzebujemy do tego tego ziomeczka tutaj. O tego. Przynajmniej jego widziałem na filmiku. I teraz tak. On będzie za nami szedł. Będę musiał go oblać benzyną. Podpalić go. I jak będzie się palił, to szybko muszę wziąć u nich practice i walczyć z nimi. I zobaczyć, co się stanie w momencie, wiecie, będzie przejście, a on będzie się palił, ale nie będzie się palił. No. Chyba wiecie, o co chodzi. Ja wiem, że tragicznie tłumaczę. Dobra. Benzyna cian. Nosek cian. Dobra. Tupu, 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 tupu. Potrzebuję tego. Kładziemy to tutaj. Cyk. Cyk. I teraz potrzebujemy duct tape i box cutter. A, jeszcze nić. Dobra, dobra, dobra. Hej, mysiu, pysiu. Potrzebuję cię. Intimidate. Follow me. No, masz za mną iść. Chodź. Chodź. Ty stań tu. I teraz tak. Cyk. Kurwa. Dobrze, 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 dobrze.
What is this?
Dobrze, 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 dobrze. Szybko, szybko, kurwa, biegnij. Practice. Dobrze, dobrze. Zrobiłem to chyba. Zrobiłem. Widzowie, zrobiłem. Zrobiłem to.
Czy muszę z nimi wygrać? Dobra, dajmy na to, że muszę z nimi wygrać. Bla, bla, bla. A co to był za przeskok? Ojojojojoj. A o, ała, zajebał mi. Bij, bij, bij. Bij, bij, bij. Bij ich, bij ich. Użyjmy tego super ataku. Super. Jeszcze raz, super atak. Dobra. I teraz on powinien dalej się palić. W teorii. Zaraz to zobaczymy. Powinno się już coś tam pobagować. Dokładnie tak. I teraz, widzowie, on zaczął się drapać po główce. Podrapał się po główce, jak gdyby nigdy nic. Dobra, i teraz mam wczytać grę. Jest! Chodzi sobie, tylko że patrzcie, widzicie? Teraz nie da się do niego w ogóle podchodzić. No, zrobiliśmy to. Uczeń jest... A mogę z nim pogadać? Ej, halo, halo, halo. Nie da się z nim pogadać. Co będziesz robił? Mysiu, pysiu? Patrzcie, jaką barierę wytworzył wokół siebie. Ej, gdzie on idzie? Halo, co ty robisz? Nie idziesz do domu, on do domu chce iść. Czekajcie, jakbym go pajęczakiem tak trochę smyrnął? Smyrniemy go pajęczakiem. Pajęczak cian! Gdzie on jest? Który to? To chyba ty. Au, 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 au! Au! Boli, boli! A jakbym zabił kogoś na jego oczach? Dobra, wyłączmy tylko panią od WF-u i te koleżanki. Przyzwijmy ciebie i ciebie ciachnę. Patrz! Patrz, co mam! Patrz, co mam! No. Halo, kolega. Spróbujmy jeszcze, widzowie, przyzwać go i podniosę ciało dokładnie w tym momencie, w którym on do mnie podejdzie. Ej, ta koleżanka złączyła się ze mną! Ej, oni się nie czepiają teraz z tego, że chodzę z tą koleżanką. Czy to jest krew? Nie, absolutnie, to po prostu koleżanka. Siema. Chciałem właśnie coś tutaj pobagować i się udało. Jestem zadowolony bardzo, że się udało to zbagować.